Witajcie was ponownie na moim kanale. Dzisiaj dostałem dzisiaj chyba w Saturnie i kupiłem dwie buty, które ta pierwsza kosztowała ponad 99,99 zł, a ta 20,99 zł. Ach, spróbuję otworzyć folię. Od czego mam podjąć decyzję z tym filmem sezon na misję 4. Strach się bać. Elliot na misję. Jak wypędzić stres Bogusa? Bogus i Elliot wracają z nową pełną humoru przygodą. Gdy na kempingu przy ognisku Elliot opowiada historię o potworze z lasu, Bogus, który przecież nigdy nie należał do odważniejszych misiów, jest przerażony. Jego najlepszy przyjaciel Elliot ma szalony plan, jak sprawić, by Bogus przestał się tak strasznie bać. Z pomocą przychodzą mu Wennie, Squeezy i inni. Leśni ulubieńcy razem biorą udział w komicznej przygodzie, podczas której zobaczycie, jaką moc ma prawdziwa przyjaźń, dzięki której Bogus może pozbyć się do swoich lęków. Przekonajcie się na dużo śmiechu i niespodzianek. Materiały dodatkowe w wersji oryginalnej to komentarze audio, reżyser David Face i scenarzysta Carlos Kotkin, super szybkie podsumowanie David Face, sylwetka reżysera. Trwa ponad 81 minut. I mam jeszcze te Psi Patrol pieski na urlopie. Oto Psi Patrol, jeśli ktoś ma problem, dzwoni do Rydera, szef ekipy, a ten wyznacza odpowiednie pieski do wykonania zadania. Nieważne, czy trzeba uratować patrolowiec, pomóc w poszukiwaniu złota, czy przerwać urlop, aby naprawić szkody wyrządzone przez zepsutego robusta. W naszej ekipie Każdy może polegać, bo żadna praca nie jest zbyt duża, ani żaden piesek za mały, aby wziąć udział w akcji. Płyta zawiera Pieski ratują poszukiwania złota, Pieski ratują patrolowiec, Pieski ratują mecz, Pieski ratują obroże, Pieski ratują mini patrol Alexa, Pieski ratują zgubiony ząb, Pieski ratują Pola, Pieski ratują hipopotamy, Pieski ratują odważnego Danego, Pieski na urlopie. To czas trwania około 11-7 minut. A tutaj jest jeszcze ulotka. Produkty z swoimi ulubionymi bohaterami Nicka Juniora w sprzedaży. Twoje ulubione produkty z Psim Patrolem w sprzedaży. Taka wygląda właśnie płyta. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.